Jantek Gall, Śladami wiary. Modlitwa do Anioła Stróża, tysiąc osiemset sześćdziesiąty dziewiąty rok. Aniele, Stróżu mój, Ty zawsze przy mnie stój, Okrywaj mnie swych skrzydeł cieniem, nie od łez, nie od zdrad, bo zdradą stoi świat. Ochraniaj przed zwątpieniem. Aniele, Stróżu mój, pod srebrny puklerz Twój, nie kryj się przed świata złem, ale przed jadem słów, ale przed piekłem snów, ale przed pychy lwem. Aniele, Stróżu mój, Ty zawsze przy mnie stój, towarzysz mi po życia kres, oczyszczaj grzeszną skroń, umacniaj w trudach dłoń. W sercu ochraniaj źródło łez. Amen.
Czekam na Ciebie, dobry Boże. Przyjdź do mnie, Panie, pośpiesz się. Niechaj mi łaska Twa pomoże. Chcę czystym sercem przyjąć Cię. Przyjdź do mnie, Panie, mój dobry Boże, przyjdź i nie spóźniaj się. Przyjdź do mnie, Panie, przyjdź z łaską swoją, przyjdź i nie spóźniaj się. Wśród licznych trosk i niepokojów, kiedy już sił nie starcza nam, karmisz nas, Panie, swoim ciałem. Tyś nasza moc, nasz Bóg i Pan. Przyjdź do nas, Panie, nasz dobry Boże, przyjdź i nie spóźniaj się. Przyjdź do nas, Panie, przyjdź z łaską swoją, przyjdź i nie spóźniaj się. Przyjdź do nas, Panie, nasz dobry Boże, przyjdź i nie spóźniaj się.
Przyjdź do nas, Panie, przyjdź z łaską swoją, przyjdź i nie spóźniaj się.